Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a wysłuchacie podcastu B S S bez tajemnic. To już odcinek numer dwieście siedemdziesiąt jeden. To jedyny codzienny podcast branży outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu w Polsce. To tu na bieżąco możecie usłyszeć o faktach, mitach i ciekawostkach z sektora B S S. A dziś będzie o pewnym raporcie. Przełom miesiąca to zawsze dobra pora na pewne podsumowania. Robią je samorządy, firmy doradcze, agencje nieruchomości, agencje rekrutacyjne i wiele innych organizacji. Ja mam dziś dla Was barometr nastrojów pracowników, który został przygotowany przez nie jedną, ale aż cztery firmy. O czym mowa? O raporcie Gi Group, Grafton Recruitment, Wyser oraz Tack T M I. Już od wstępu tego raportu dowiadujemy się, że nie znajdziemy w nim informacji o wynagrodzeniach. Tym razem autorzy pokusili się o zbadanie tego, czy pracownicy są zadowoleni ze swoich wynagrodzeń, jak oceniają stabilność swojej pracy, czy są z tej pracy zadowoleni i na dodatek jak oceniają swoich przełożonych i to, czy i jak sobie ci przełożeni radzą w sytuacjach kryzysowych. Zacznę od końca. Ocena szefów wypadła średnio. W skali od jeden do dziesięciu menedżerowie dostali sześć przecinek sześć. To nieco więcej niż połowa, ale chyba nie ma się z czego cieszyć. Zanim wejdziemy nieco głębiej w ten raport, warto jeszcze wspomnieć, że dane, które posłużyły do jego przygotowania, pochodzą z okresu lipiec-sierpień dwa tysiące dwudziestego, a na pytania odpowiedziało pięćset dziewięćdziesiąt jeden osób oraz trzysta siedemdziesiąt różnych firm. Barometr to krótka i treściwa lektura. Zawiera dwadzieścia stron. Jest podzielona na cztery części. Każda z nich jest opatrzona komentarzem eksperta oraz wykresami obrazującymi poszczególne odpowiedzi. Aby raport pobrać, należy kliknąć w link z opisu tego odcinka podcastu. Raport dostaniecie za darmo po podaniu swoich danych kontaktowych. No to zaczynamy. Podam Wam tu dziś kilka danych i informacji, a po szczegóły sięgajcie już do raportu sami. No dobrze, moi drodzy, no to po takim wstępie do tej całości warto jest zagłębić się nieco w głębszą część tejże publikacji. No i co my tutaj widzimy? Na tych dwudziestu stronach mamy wszystko bardzo przejrzyście napisane. Tutaj analitycy firm, które są autorami tego badania, czyli Gi Group, Grafton Recruitment, Wyser oraz Tack T M I, Postanowili, żeby dane podać w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Zaczyna się to, te pierwsze dane takie analityczne sekcją, która nazywa się Barometr nastrojów pracowników pod względem wynagrodzenia. Nie widzimy tutaj samych stawek wynagrodzeń, widzimy za to pytania, które no, mogą nam w zasadzie wokół tej sfery finansowej się ym, znajdować, toczyć i tak dalej, i tak dalej. No i więc jakie tutaj są, znajdziecie pytania i odpowiedzi na nie przede wszystkim, bo to w końcu o to chodzi. Pytania, które są zawarte w tej części raportu to, czy szukasz lepiej płatnej pracy? No jak myślicie, szukają ludzie lepiej płatnej pracy, czy też nie? Ale was zaskoczę teraz odpowiedzią. osiemdziesiąt dziewięć procent szuka. Tak, osiemdziesiąt dziewięć procent szuka lepiej płatnej pracy. Hmm, toż to zaskoczenie rynkowe. No ale dobra, idźmy dalej. Satysfakcjonująca dla ciebie wysokość podwyżki to... No i to już jest kolejne pytanie, które znajdziecie w tej sekcji. I pewnie nie zdziwicie się, że powyżej dwudziestu pięciu procent to była największa skala odpowiedzi, co w zasadzie jest rzeczą chyba naturalną i normalną, bo po co zmieniać pracę, jeżeli nie możemy liczyć aż na takie podwyższenie swojego uposażenia finansowego. Ja z tego co pamiętam, jeszcze za czasów, kiedy pracowałem w korporacjach, to zmiana miejsca pracy wiązała się minimum ze zmianą wynagrodzenia na poziomie dwudziestu pięciu procent. Dlaczego? Dlatego, że no, było to wtedy już na takim dosyć motywującym poziomie, a z moich poprzednich miejsc pracy nie, to nie byłem jakoś niezadowolony. Generalnie robiłem swoje i byłem wręcz mega nastawiony na to, żeby swoją pracę wykonywać jak najlepiej. Więc skoro zmieniać, no to niech już nam dadzą nieco wyższe wynagrodzenie. Czy jesteś skłonny albo skłonna przeprowadzić się do innego miasta dla lepiej płatnej pracy? No i tutaj może to dla Was już nie być zaskoczeniem, dlatego że to już od kilku lat jest taki trend, że większość respondentów odpowiada na to, że tak, są skłonni zmienić swoje miejsce zamieszkania, aby tylko znaleźć lepszą pracę. Musi to oczywiście pokrywać ich koszty życia w tym nowym mieście, no ale z tym sobie jakoś ludzie radzą. Ile tych ludków chciałoby zmienić miejsce zamieszkania dla lepszej pracy? No o tym dowiecie się już z raportu. Pozwólcie, że nie będę odsłaniał wszystkich danych. Myślę, że należy się to autorom tego opracowania, zresztą jak i wszystkich innych raportów, aby po część danych sięgać samemu. W końcu warto jest wiedzieć, kto naszymi danymi jest zainteresowany. Ale część rzeczy Wam tutaj odkryję. Dobrze, kolejne pytanie, które znajdziecie w tej sekcji, to czy firma planuje w najbliższym czasie podwyżki dla pracowników? No i tu będzie szok. Tak, szok, bo mimo różnych informacji, które słyszymy w kanałach mainstreamowych, które mówią o tym, że jest dobrze, jest fajnie i stabilnie i w ogóle i pięknie, no to tutaj respondenci aż w wysokości siedemdziesiąt osiem procent odpowiedzieli, że nie.
Mamy tutaj jeszcze dwie inne odpowiedzi, czyli tak oraz nie wiem, które pozostały ten wolumen procentowy zagospodarowują. No i ostatnie pytanie w tejże sekcji, a mianowicie satysfakcjonująca zdaniem pracowników wysokość podwyżki to. No i pamiętacie, jakie było pytanie w odniesieniu do, do tego, żeby samemu sięgać po zmianę pracy? Wtedy powiedziałem, że większość respondentów odpowiedziała, że powyżej dwudziestu pięciu procent. Ale sami pracownicy, kiedy już przychodzi co do mm, odpowiedzi na pytanie na temat, jaka byłaby satysfakcjonująca podwyżka na miejscu, w miejscu pracy, w którym w tej chwili się tacy pracownicy znajdują, no to wynosi już nie dwadzieścia pięć, nie powyżej dwudziestu pięciu, ale około dwudziestu procent. A tak naprawdę przy piętnastu procentach aż dwadzieścia dziewięć procent respondentów odpowiedziała, że byłaby z takiej podwyżki zadowolona. Dobrze, ten, ta sekcja jest opatrzona komentarzem Joanny Wanatowicz, biznes dyrektora z Grafton Recruitment. Tutaj Joanna opisuje swoim zdaniem analizę tych czterech, pięciu pytań, które pięciu, zaraz Wam sprawdzę, pięciu pytań, które się pojawiły w badaniu, no i konkluduje swoją odpowiedź następującym ze zdaniem, że hmm, daje nam, pracodawcom, zadanie. Zastanówmy się, co możemy zrobić dla naszych pracowników, bez których firmy nie będą osiągały wyników. Dlaczego do takiego zdania dochodzi? Co się wydarzyło, że do takiej konkluzji pani Joanna doszła? No o tym przeczytacie na dosłownie dwóch stronach jej komentarza. Myślę, że warto jest się w to zagłębić i skąd tutaj taki pomysł, abyśmy trochę mocniej jednak przyjrzeli się pracownikom, na którym nam naprawdę najbardziej zależy. Przejdźmy dalej. Kolejna sekcja w raporcie już nosi tytuł Barometr nastrojów pracowników pod względem stabilności zatrudnienia. I to w tej części, pozwólcie, że jeszcze szybciutko przejadę. Tak, dokładnie. W tej części odpowiedzi wypadły na najwyższym średnim poziomie, a mianowicie siedem przecinek jeden jako ogólny wynik ze wszystkich sekcji. Wszystkie inne sekcje, zarówno ta wcześniejsza, o której mówiłem, jak i dwie następujące później, wyniki mają zupełnie niżej, tak bliżej połowy stawki pomiędzy zero a dziesięć, tam w okolicach sześciu się to wszystko zbiera. No ale dobra, wróćmy teraz do tej stabilności zatrudnienia. Tu mamy w zasadzie dwa, dwie sekcje. Tak, pierwsza mówi o czynnikach wpływających na postrzeganie pracy jako stabilnej przez pracowników, a druga mówi O czynnikach wpływających na poczucie stabilności zatrudnienia wśród pracowników, ale zdaniem pracodawców. Pamiętacie, jak Wam powiedziałem we wstępie, że badanie to obejmowało nie tylko pracowników, a pracodawców? No to tu właśnie jest ten element, który zderza ze sobą obie strony. I żeby było ciekawie, obie strony w bardzo podobny sposób odpowiedziały na pytania. Co to oznacza? No chyba w krótkim takim komentarzu możemy dojść do wniosku, że pracodawcy rozumieją swoich pracowników. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sekcji, które, sześć pytań w zasadzie, albo w zasadzie obszarów, na które odpowiedzi zostały udzielone zarówno przez pracowników, jak i pracodawców. Te sześć sekcji to bezpieczeństwo finansowe firmy, relacje z przełożonym, własny wkład w wynik końcowy firmy, kadra zarządzająca o wysokich kompetencjach, bezpieczeństwo i regularność wypłat wynagrodzeń dla pracowników oraz ostatnia, atrakcyjny pod względem długofalowego zapotrzebowania produkt lub usługa oferowane przez firmę. Te dwa elementy, które zostały ocenione najwyżej zarówno przez pracowników, jak i pracodawców, no to bezpieczeństwo i regularność wypłat wynagrodzeń dla pracowników oraz bezpieczeństwo finansowe firmy. Chyba nie będziecie zdziwieni, że pracodawcy znacznie wyżej, czy może nie znacznie, ale wyżej udzielili odpowiedzi na te dwa pytania niż ich podwładni. No ale żebyśmy popatrzyli sobie, co tak naprawdę najmniej interesuje zarówno pracodawców, jak i pracowników, no to dla mnie był to lekki szok. Dlatego, że tutaj swój wynik na poziomie czternastu procent przez pracowników i szesnastu procent przez pracodawców zyskała odpowiedź na pytanie, a w zasadzie na sekcję kadra zarządzająca o wysokich kompetencjach. Wow, czy to oznacza, że tak naprawdę ci nasi przełożeni są najmniej mm, wpływający na stabilność zatrudnienia wśród pracowników? Hmm, no, nie wiem, czy psycholodzy i socjolodzy biznesowi by się z tym zgodzili, ale ciekawy, ciekawy wynik, ciekawy, naprawdę ciekawy. No dobrze, przejdźmy tutaj krok dalej. Tak jak powiedziałem Wam na początku, każda z sekcji ma swój komentarz przez eksperta. Tym razem swojego słowa komentarza do tejże stabilności zatrudnienia udzieliła Magdalena Furs, Service and Delivery Director w Gi Group. Tutaj również mamy dwie strony, w zasadzie nawet nie całe dwie strony, bo to taka rozkładówka bardzo ładna, przejrzysta komentarza pani Magdaleny. I możemy tutaj sobie mm, znaleźć odpowiedź na pytanie, że pracownicy cenią sobie stabilność. A jak bardzo i co na ten temat myśli pani Magdalena, to przeczytacie sobie w raporcie. Idziemy do sekcji trzeciej, czyli już przedostatniej. Bardzo szybko nam to dzisiaj idzie. Barometr nastrojów pracowników pod względem satysfakcji z pracy.
Ha! No i co? No i tutaj mamy znowu tak jakby dwie kolumienki. Mamy jedną czynniki wpływające na satysfakcję z pracy zdaniem pracowników oraz czynniki wpływające na satysfakcję z pracy wśród pracowników zdaniem pracodawców. No tutaj te dwie kolumienki w niektórych miejscach nieco różnią się od siebie, a w niektórych pokrywają się w stu procentach. Tutaj mamy już, słuchajcie, trzy, sześć, dziewięć, jedenaście sekcji. jedenaście, więc nam ta skala ocen się troszeczkę inaczej rozkłada. No i mamy tutaj sekcje, które zaczynają się od wynagrodzenia finansowego, przechodzą przez świadczenia pozapłacowe, wyposażenie miejsca pracy, stabilność zatrudnienia, możliwość rozwoju zawodowego, możliwość awansu, dobre relacje z przełożonym, dobre relacje ze współpracownikami, czas pracy dopasowany do moich oczekiwań, samodzielność w wykonywaniu zadań i różnorodność wykonywanych zadań. I tu się na chwilę zatrzymam. Przez ostatnich kilka miesięcy, a w zasadzie już lat, tak sobie cały czas natykam, napotykam się ze stwierdzeniem, że pracownicy lubią tą różnorodność, lubią, jak im się zmienia te pole działania. A tutaj wiecie co? Z tego badania wynika, że tylko osiemnaście procent pracowników myśli, że to jest czynnik, który wpływa na satysfakcję z pracy. Tak, to, to wynik po stronie pracowników. Pracodawcy w tym samym pytaniu odpowiedzieli, że jest to poziom dwanaście, czyli jeszcze niżej niż sami pracownicy. Skoczmy na skrajność, tą skrajność górną i dolną. Jeśli, pewnie Was to też nie zdziwi, bo jednak no, ludzie to są osoby, które bardzo mocno kierują się własnym obszarem tej stabilności, takiego własnego rozwoju. O, może tak, trochę to zakręciłem, ale chyba tak mogę to powiedzieć. Więc nie zdziwi Was fakt, że najwyżej zostało nadal ocenione wynagrodzenie finansowe. Tak, wynagrodzenie finansowe stanowi odpowiednio siedemdziesiąt siedem procent po stronie pracowników i siedemdziesiąt procent po stronie pracodawców. Taki mamy tutaj wynik. Co zostało, to dostało najniższą notę? Wyposażenie miejsca pracy. Hmm. Innymi słowy, ludzie nie do końca zwracają uwagę i pracodawcy również na to, jak wspaniałe to miejsce pracy musi być. Daje to trochę do myślenia, bo z tego co pamiętam, to właśnie swoim miejscem pracy pracownicy, pracodawcy kusili pracownika, aby do nich dołączył i tam się realizował. No ale widać tutaj, że ten element w skali wszystkich tych jedenastu punktów uzyskał najniższą ocenę. No to weźmy sobie jeszcze wyrywkowo tych przełożonych, no bo skoro już o nich też tu mowa, no to zobaczmy, czyli te dobre relacje z przełożonym. trzydzieści siedem procent pracodawców myśli, że jest to czynnik wpływający na satysfakcję z pracy wśród pracowników. A sami pracownicy? Ile? dwadzieścia trzy procent.
Po wszystkie pozostałe dane zapraszam Was oczywiście do samego raportu. No to wskoczmy tutaj jeszcze do komentarza, który jest zatytułowany Pracownicy nie odczuwają dużej satysfakcji z pracy. I do takiego wniosku dochodzi Rafał Glogier-Osiński, Central Europe Marketing Director w Gi Group. Tak, Rafał tutaj swoim słowem podsumowuje całą tą sekcję i warto jest się z tym komentarzem zapoznać. No i przechodzimy do następnej, w zasadzie już ostatniej części, którą zacznę tym razem pod, od podsumowania. Tą część wziął, skomentował Paweł Prociak, Business Director w firmie Wyser, który mówi tak: szefa oceniamy raczej średnio. Więc możecie się już tutaj domyślić, że ta część dotyczy zaufania do przełożonego oraz tego, jak szef radzi sobie w sytuacjach kryzysowych. Odpowiedzi na hmm, pytania, które się tutaj pojawiły, są bardzo, bardzo spójne, zarówno ze strony pracowników, jak i pracodawców. Bo wyobraźcie sobie, że zaufanie do przełożonego zarówno wśród pracowników, jak i pracodawców zostało ocenione na punktację sześć przecinek sześć. Hmm, niesamowite, taka zgodność. A jak szef sobie radzi w sytuacjach kryzysowych? Wyobraźcie sobie, że tutaj pracodawcy ocenili siebie bardziej surowo niż sami pracownicy, gdyż rozpiętość ocen wynika tutaj, wygląda tutaj w ten sposób, że pracodawcy dali sobie ocenę sześć i pół, a pracownicy wystawili ocenę sześć przecinek siedem. Niesamowite. Całkiem jednak ciekawe jest to, że pracodawcy są bardziej krytyczni wobec siebie niż pracownicy. Wydawało mi się, że może to wyglądać inaczej. No i na koniec coś, co warto jest rzeczywiście wkładać w tego typu raporty. Na końcu jest podsumowanie przez dwóch głównych szefów tychże organizacji, o których przed sekundką powiedziałem, bo należy Wam się jeszcze jedno słowo wyjaśnienia. Wszystkie organizacje, czyli Gi Group, czyli Grafton Recruitment, czyli Wyser, czyli Tack T M I stanowią część jednej dużej grupy Gi Group. Ta grupa powstała parę lat temu, no i na jej czele stoi dwóch dżentelmenów, Jérôme Lafitte, Country Manager Gi Group oraz Antonio Carvelli, członek zarządu, Deputy Director Manager w Gi Group. Zarówno Jérôme, jak i Antonio dali swoje słowo podsumowania na koniec tego raportu. Więc jeżeli lubicie słuchać zdania najważniejszych osób w firmach, to tutaj też znajdziecie je na koniec tego raportu. Na koniec kropeczka i podsumowanie, w którym powiem, że bardzo dobrze, że takie raporty również na rynku się pojawiają. Mniej o samych wynagrodzeniach, bo o tych wynagrodzeniach to w zasadzie każdy już pisze, a bardziej o nastrojach. Bardzo się cieszę, że tak jest i bardzo się cieszę, że w tym raporcie pojawiło się dwóch partnerów, a mianowicie firma Lean Passion oraz moja organizacja Pro Progressio. Bardzo się cieszę, że możemy wspierać dystrybucję takiego raportu oraz dzielić się tymi informacjami, bo w końcu ta synergia pomiędzy pracownikiem a pracodawcą jest mocno wskazana. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną. Dziś poniedziałek, zaczynamy kolejny tydzień, kolejne ciekawe tematy będą następowały już w kolejnych dniach. Pamiętajcie o subskrypcji podcastu B S S bez tajemnic. To tu będziecie słyszeli co chwila nowe ciekawostki, fakty, mity i opowieści z sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Jeżeli Wam się to podoba i chcielibyście mieć wpływ na dalszy rozwój tego podcastu, to zapraszam do grona patronów na Patronite. Tak, tam możecie wesprzeć rozwój tego podcastu i tam możemy razem zmieniać świat outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu. Tym razem koniec. Na razie. Cześć!